Siemano, z tej strony Oskar Macuk i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wygląda mój dzień, to znaczy co robię, jak to robię i dlaczego wydaje Wam się, że jest to łatwe i fajne bycie youtuberem, a jednak nie jest to do końca tak, jak Wam się wydaje, jak dużo pracy wymaga robienie filmów, a także jak jest to ciężkie do ogarnięcia wszystkich tych rzeczy. Dlatego chciałem Wam to wytłumaczyć od podszewki. Dzień zaczynam codziennie o godzinie piątej. Dlaczego o piątej? Z kilku przyczyn. Po pierwsze dlatego, żeby mieć dużo czasu. Po drugie dlatego, że o świcie jest troszkę zimniej i łatwiej się funkcjonuje na podwórku. Po trzecie dlatego, że wolę pracować rano, a nie wieczorem i jakoś jest mi tak wygodniej. I co jest ciekawe, nauczyłem się już tak funkcjonować, że budzę się bez budzika, nie potrzebuję tego, mój organizm się tak wybudza, bo chodzę systematycznie spać. I co jest też ciekawe, i w dni, powiedzmy to treningowe czy pracowe, i w weekendy, i w każdy inny czas zawsze wstaję o tej samej godzinie, żeby trzymać tą rutynę i bardzo mi to pomaga dobrze funkcjonować. Pierwszą rzecz, którą robię, może się wydawać trochę śmieszna albo coachingowa, jest medytacja i ogólnie medytacja jest sztosem. Jak ktoś w to nie wierzy, to ja mu polecam kiedyś spróbować. Wychodzę sobie tu na balkonik, widzę yard, widzę las, jest pięknie, jest rano, nikt mi nie przeszkadza i ogólnie nie jest jakaś to specjalna filozofia. piętnaście minut najzwyklejszej medytacji, polecam wam sobie spróbować. Mi robi robotę mega, a stosuję to już od dłuższego czasu i naprawdę polecam. Bez żadnych śmiesznych, fikuśnych poz, po prostu sobie albo tak, albo tak i chill. Po skończonej medytacji zazwyczaj się rozciągam, też dziesięć piętnaście minut, tak żeby po prostu się troszkę rozruszać po tym poranku. I taka moja codzienna rutyna to jest jeden z elementów, dzięki którym nie bolą mnie plecy, codziennie mogę funkcjonować, nie narzekam, nie zrzędzę, tylko trenuję. Polecam także Wam. Szybko się ubrałem i teraz idziemy zrobić sobie śniadanie. I jeżeli chodzi o śniadania, czy w ogóle o posiłki, to jak wiecie, ja też zajmuję się prowadzeniem dietetycznym sportowców, więc ja dokładnie wiem, ile powinien sportowiec zjeść, co powinien sportowiec zjeść i cały największy problem tak naprawdę i u mnie, i u podopiecznych opiera się na tym, że wymaga to mega, mega dużego nakładu czasu. A potrzebuję dostarczyć pięć i pół do sześciu tysięcy kilokalorii dziennie, czyli to jest dużo. No i wreszcie znalazłem firmę, która sprostała moim wymaganiom i dietetycznym, i tym, żeby te produkty były takie, jak chciałem. Yfood. I czym jest ten Yfood? Już Wam mówię. Jest to pełnowartościowy zamiennik posiłku. Zamiennik to znaczy to, że sobie wsypuję i tu w tym prochu nie tylko mam białko, ale mam też węglowodany, mam tłuszcze, mam minerały i witaminy. Czyli gotowy posiłek, jakbym sobie robił.
To jest, jak powiedziałem, jeden z elementów moich posiłków w ciągu dnia, ponieważ ja tych kalorii jem bardzo, bardzo dużo, dlatego po prostu staram się część z nich dopijać, bo jest to wygodne. I biorę sobie takie trzy miareczki, tutaj mam czterysta kilokalorii, daję troszkę wody, pyk i jestem obskoczony, bo zrobię sobie szejka. I mówię, to jest wygodne, bo jest szybkie, nie ma tu żadnej magii, po prostu gotowy posiłek. I jakby wcześniej chciałem współpracować z firmami, które robią suplementy, ale one mają zazwyczaj same suplementy białkowe, no i spoko, ale i tak muszę to z czymś mieszać i to jest bez sensu. A tutaj mam gotową rzecz, trzy łyki po sprawie. Do tego mam jeszcze sobie, zawsze na trasę biorę takie butelkowane, gotowe, po pięćset kilokalorii, czyli w sumie tu mam czterysta, tu mam po pięćset, czyli tysiąc czterysta kilokalorii sobie wypijam, a resztę dojadam normalnie posiłkami, no i ogólnie wszystko hula. I od początku na kanale najważniejszą rzeczą dla mnie było to, żeby być szczerym wobec was i mówić wam wszystko tak, jak wygląda, bo po to powstał ten kanał. Dlatego zupełnie otwarcie mówię, że Yfood za ten film mi zapłaciło, normalnie w pieniądzach, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Po pierwsze dlatego, że jest to pewnego rodzaju zapłata za tą pracę, którą tu wkładam, za to, że wierzę w to wszystko, co robię, że się poświęcam. I jest to też dla was informacja, że powinniście robić to, co kochacie, powinniście się rozwijać, podążać za pasją, bo prędzej czy później to wam się opłaci po prostu. Ja dla was mam kod rabatowy na Yfood oczywiście, Macuk dziesięć, możecie sobie wejść, zamówić produkty, spróbować tego. Ja polecam, żebyście spróbowali i dajcie, dajcie mi znać w ogóle, jak, jak wam to smakuje. Oczywiście w opisie filmu macie też link do tego, żeby sobie zobaczyć te produkty i dajcie mi znać w ogóle w komentarzach, co sądzicie o takich współpracach, co sądzicie o Yfood i o tym wszystkim, w sensie jak to, jak to funkcjonuje. Oczywiście liczę też na opinię hejterów, bo ich lubię najbardziej. Następną rzeczą po wypiciu takiego śniadaniowego szejka jest bieganie. I to bieganie po lesie, bo akurat mam las koło domu, takim zwykłym tempem, żeby troszeczkę się obudzić. Te mięśnie, które mam zmęczone po treningu, troszeczkę, powiedzmy to, przepompować krew, żeby zmniejszyły się stany zapalne. No ogólnie żadnego szału, po prostu sobie trochę truchtam, piętnaście dwadzieścia minut, lajtowo i lecimy dalej. I dobra, bieganie mam zaliczone, więc powiedzmy, że wszystkie poranne takie podstawowe rzeczy zrobiłem. Jest godzina szósta rano, więc tak naprawdę jeszcze większość ludzi śpi, a ja już zrobiłem kilka rzeczy, zjadłem sobie śniadanko, zrobiłem medytację, rozciąganko, bieganko, ale teraz się biorę za robotę i pierwszą rzeczą, którą robię zazwyczaj, to jest kopanie jardu i nagrywanie, jak go przekopuję. Z racji tego, że po prostu o świcie jest, tak jak mówiłem, niższa temperatura, fajnie się to nagrywa I nikt mi nie przeszkadza. Dzisiaj właśnie będę nagrywał odcinek z kolejnej rozbudowy yardu. Tutaj budujemy właśnie muldę, która będzie muldą powrotną, bo tak, tu będzie quarter, tu będzie mulda powrotna, ale o tym wszystkim dowiecie się z odcinku z rozbudowy. No więc taki timelapse budowania tej muldy zajmuje mi zależnie od tego, jak to robię, powiedzmy to godzinę do półtorej godziny na spokojnie, żeby, żeby sobie to nagrać i ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi. I odpalamy potwora. Zaraz tutaj będzie leciał. Ogień! No i potem przechodzimy do najmniej lubianego przeze mnie elementu dnia, czyli brania lodowatego prysznicu, czyli po prostu wchodzenia do cholernie zimnej wody i starania się nie umrzeć. Duży plus tego jest taki, że po tej wątpliwej przyjemności, jaką jest kąpanie się w cholernie zimnej wodzie, wszystkie inne rzeczy, które się robi w ciągu dnia, już są całkiem przyjemne, no bo nie są tak nieprzyjemne jak kąpanie się w zimnej wodzie. A my idziemy do pracy. Zapraszam. I w większości czasu nasza praca z Karoliną wygląda w taki sposób, że po prostu siedzimy przed komputerami i pracujemy. I dlatego mówię, że to jest praca, bo ogólnie o tej godzinie zazwyczaj pracowałem na siłowni, no ale siłownia jest zamknięta, więc niestety nie mogę tego robić, więc robię tyle, ile mogę przez komputer, czyli wysyłam diety podopiecznym, wysyłam plany treningowe, piszę ze sponsorami, piszę scenariusze, piszę kalendarz spotkań jakby w, w ciągu roku i ogólnie ja się zajmuję taką stroną pozyskiwania sponsorów, jakby wymyślania pomysłów i tego typu rzeczy. A Karolina głównie zajmuje się montażem filmów i właściwie ona od samego rana ciśnie i montuje to, żeby to wszystko funkcjonowało. No i też zajmuje się wieloma rzeczami, których ja po prostu nie mam kiedy zrobić albo nie umiem i ona w tym jest lepsza. I tak właściwie to wygląda, nie ma tutaj żadnych magicznych, fajnych rzeczy. Zazwyczaj, zazwyczaj zajmuje nam to cztery pięć godzin dziennie i siedzimy i jak nerdy stukamy w klawiaturę. No niestety tak to wygląda, ale to jest codzienność, którą musimy robić, żeby to wszystko funkcjonowało. I jak najwyraźniej widać, jak śledzicie moje gdzieś tam media społecznościowe, całkiem nie najgorzej nam to wychodzi. A ty coś powiesz?
Montuję film.
A, widzicie. Po skończonej pracy na komputerze, po napisaniu scenariusza i wszystkim tym, co chcemy zrobić, przechodzimy chyba do najfajniejszej części dnia, czyli nagrywania vlogów. I nagrywamy tu i Macuk Yard vlogi, i how to, i wszystkie inne rzeczy, które chcemy sobie zrobić. A jeśli nie nagrywamy vlogów, to na przykład robimy zdjęcia.
A jeśli nie nagrywam w domu, to nagrywam zazwyczaj gdzieś na miejscówce, albo jesteśmy na wyjeździe, albo jesteśmy gdzieś w mieście, albo jesteśmy w lesie, tak jak jesteśmy teraz, ponieważ właśnie robimy sesję zdjęciową i ogólnie wpadliśmy na taki świetny pomysł z Sebą, że jak mamy rowery, które nie do końca są, e, znaczy mój rower akurat na downhill się całkiem dobrze nadaje, ale miejscówki nie są zbyt downhillowe, więc napompowaliśmy mega dużo powietrza w oponach i zrobiliśmy zawietrzenie na maksa twarde, więc dużo, dużo lepsze są wrażenia. Na takim wyjeździe to jaram się, że udało mi się nawiązać tą współpracę z Yfood, bo mam takiego myka, biorę sobie szejka i go sobie piję naraz i mam cały posiłek właściwie w ciągu minuty obskoczony, nie muszę nosić kanapeczek ani żadnych takich rzeczy, bo to jest niewygodne i bez sensu. Zazwyczaj robimy tak, żeby się zmieścić w jednym plecaku, bo nie ukrywam, że jest to niewygodne, więc mamy GoPro, właściwie dwa GoPro w tej chwili już. I jeszcze mamy tutaj taki kozacki zestaw narzędziowy i mamy drona. I wszystko się mieści w takim jednym ładnym plecaczku. I dzięki temu nie musimy latać jak głąby z tysiącem sprzętu. Co prawda mamy taki duży statyw, który jest dość niewygodny, jeżeli chodzi o noszenie. Dlatego nie zawsze go nosimy. Tutaj powiem wam, że jest ciekawe zastosowane rozwiązanie. Hopa nie jest straszna, ale żeby wywołać większe, podejdź tu, większy element zaskoczenia, to tak, tu są palety, które można się nadziać.
Bezpieczne.
Do tego wystające wkręty. Co tam powiecie? O, widzę.
Ja powiem, <laughs> kurwa, ja powiem, że będzie u...
Będzie tu, tu, tu.
Ale nie po
A ty się przedstaw nam, koleżanko. Dawaj, ogień w szopie, szopa w piekarniku! O, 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 o. Wow. No ale lecę, przelotówka do przelotu. Łup. Ja! Jo! Go, no to tam, go! Znaleźliśmy drugą trasę, która nie była użytkowana przez lata, więc nie wiemy, czy nawet da się zjechać, ale zobaczymy. Tak, Seba, kozak? No to dawaj. Ale mamy tutaj ładny taki pomnik. To jest jakiś dobry, znacie ten pomnik? Piszcie w komentarzach, czy wiecie, co to za pomnik. Tutaj, żeby ci zdjęcie zrobiła. Dobra. Kameruje się? No nie kameruje się. Muniek, no kliknij. Dobra, dobra. Nie mam pojęcia, jak to będzie, jak coś będzie, to będę krzyczał. Dobra. Jadę tufy. Ja, Jezu, ale jeden hamulec, banda, dobra, czyli to chyba trasa. W prawo, jo! Hop. Ale trzeba, woo! Ha! Dobre! Hopa! O Jezu! Ale trzeba! Nie bezpiecznie, słuchajcie, to, to nie tu skręcamy. Tam. Fajnie, mówiłem, że fajnie. Tu jest jeszcze pan, teraz to coś, tu się gdzieś jedzie. Kur...
Wow. Lecimy. Pyk. Szopa w karniku. No takie to są szczecińskie downhillowe trasy właśnie. Ale na manuale można sobie, można sobie usiąść. Odpocząć na spokojnie. Pyk. Tu wyjeżdżam. Chłop, chłop. I pyk. I ogień, jak tu. I z korzeni, wybitka. I manual. Wow, wow. Łop. Ale pędzę. Woohoo! Yeah! Manual na dół. Nic nie widzę, bo mi... Ogień. Uh. Oh.
Jak emocje?
Przeginacie trochę. Ej, trochę przegiąłeś, gościu. Przeginasz, weź wyprostuj. Ej, weź, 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 weź to wyprostuj, gościu, ty. No. Być może to jest ostatnie ujęcie z drona, które zobaczycie, ponieważ podjąłem się latania w tym lesie, bo nie chciałem sobie tego odpuścić. Więc y, jest kilka opcji. Albo nam się uda, albo rozbiję drona, albo nam się uda i rozbiję drona, albo nam się nie uda i rozbiję drona. A jeszcze do tego wymyśliliśmy ciekawy tekst. Jak na Instagramie mnie śledzicie, to go znacie. Bo Dżugan powiedział do Seby, że Joseba, nie? Więc ja pomyślałem, Joseba, ta kawa budzi mnie. To jest taka ta meksykańska kawa, Joseba.
Ale to zimno teraz.
To nie kozak, tak myślałem. Boka, weź podejdź. No nie.
Jezu!
Około godziny dziewiętnastej robię sobie zawsze swój taki trening typowo pod zawody i ja zazwyczaj go nie nagrywam z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że Karolina już jest w domu i montuje film, więc nie ma kto mnie nagrywać. Po drugie, nie ukrywam, że trening pod zawody jest trochę inny niż takie vlogowanie, no bo we vlogu wiecie, tu trzeba latać, tu trzeba sobie jaja robić i ogólnie rzecz biorąc jest to takie, że mniej się jeździ, a więcej się filmuje, jak zresztą wiecie z vlogów. A mój trening taki codzienny wygląda bardzo nudno, bo na przykład dzisiaj ćwiczę sobie trzy sześć dwa bar spiny, idę na hopę i tylko walę trzy sześć dwa bar spiny pod rząd, nie? No to nikt tego nie chce oglądać, bo każdy chce emocji, każdy chce takich rzeczy, ale z punktu widzenia zawodniczego tak to wygląda. No mam taką listę, z której sobie robię triki, sprawdzam skuteczność, kiedyś nagrywałem o tym film. Ogólnie straszna nuda. Rozgrzewka u mnie zawsze wygląda podobnie, także sobie, tak jak mówię, mierzę po pumptracku, ćwiczę to, co dzisiaj będę robił, więc o, bar spinika sobie tu pocisnę. Zawsze przykładam się, szczególnie przy swoim treningu, żeby się dobrze rozgrzać, bo nie ukrywam, że jak się jest nierozgrzanym, to się strasznie kasztańsko jeździ! I z takich ciekawostek to jest też ważne, bo nie każdy może kuma. Wieczorem, czyli godzina dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, jest najmniejszy wiatr, dlatego że jest najmniejsza różnica temperatur. Ja nie wiem, jak to działa, ale ogólnie wieje najmniej i na takich dużych hopach to ma znaczenie. Ale jeżeli chcielibyście na przykład, żebym dodawał więcej filmów z takich treningów, to postaram się to robić, tylko to będzie na pewno więcej z GoPro, trochę mniej z kamery, ale jeżeli byście chcieli, to w ogóle dajcie mi znać w komentarzu.
Mam takie treningi swoje. To wygląda w ten sposób, że przez te dwie godziny staram się zrobić dwadzieścia trzydzieści skoków. Zależy. Staram się być cały czas w jednym jakby pułapie tętna. Tak powiedzmy to trochę interwałowo. W sensie podchodzę do tego bardziej jak do treningu na siłowni, niż jak do treningu na rowerze. I jest to spoko, bo daje mi to mierzalne rezultaty. Wiem, nad czym muszę pracować. Wiem, wiecie, do czego się muszę gdzieś tam bardziej przyłożyć. Raz, dwa, dobra. No. Jak dziesięć takich sztuczek pod rząd wyjdzie, to już jest dobrze. Raz, dwa. I pyk, i raz, i raz, dwa. O ty. Przyhaczyłem, o nie. To teraz opowar za karę. Ha. I pyk. Pyk, oj. A może teraz tu linię polecę, o. Pyk. I jeszcze coś tu se... A nic. A co mi to? A zrobię sobie bajka na przelotówce. O. Pyk. Uh. Po rowerze oczywiście się kąpię, ogarniam, jem kolację i mam taką swoją wieczorną rutynę, której się zawsze trzymam i ona jest dla mnie mega istotna. Ogólnie pierwszą rzeczą z niej jest to, że dwie godziny przed snem nie korzystam w ogóle z komputera, z telefonu. Jakby staram się totalnie odciąć, żeby sobie lepiej spać, bo kiedyś miałem dość duże problemy ze snem. Teraz sobie czytam taką książkę Sztuka produkcji filmowej właśnie. Podręcznik dla producentów. Nic fajnego. I powiem wam, że jest to ogólnie mega spoko, żeby sobie czytać w ogóle. W ogóle polecam wam czytać przynajmniej z pół godzinki dziennie, bo może to się wydawać niczym wow, a naprawdę jest sztosem i staram się czytać jak najwięcej. I naprawdę polecam czytanie. Do tego stosuję takie myki. No ludzie pewnie wezmą mnie za świra, ale ogólnie śpię w tych nausznikach, bo dużo lepiej mi się śpi. Więc sobie zakładam te nauszniki elegancko. I do tego jeszcze sobie robię, ale śmiechowo się słyszę. Zaklejam sobie usta. Dlaczego sobie zaklejam usta? Bo ogólnie oddychanie nosem w momencie, kiedy się śpi, jest... Kurde, bo nic nie słyszę. Oddychanie nosem, kiedy się śpi, jest dużo zdrowsze i jeżeli o tym nie wierzycie, możecie sobie poczytać o metodzie Butejki. To jest taki lekarz, który to przekminił. I ogólnie spanie z zaklejonymi ustami jest naprawdę mega kozackie. Ja mam takie przygotowane plastry, akurat z tejpów sobie zrobiłem, takich kinezjotejpów. I z Karoliną to stosujemy i jest super. I teraz pokażę wam pyk. Tak więc, yy, bo ja już będę zaklejony, więc już nie będę mógł mówić. Chciałem wam powiedzieć, że tak wygląda mój dzień. No pewnie będzie się wydawał dość lamerski, bo właściwie nie robię niczego, co jest super. Znaczy, no właściwie cały czas pracuję, ale ogólnie no w taki sposób funkcjonuję, od zawsze tak robiłem i jakby mnie to jara, ten tryb życia i mi pasuje. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy myśleliście, że tak to wygląda, czy że inaczej. Jakby jak o tym w ogóle to odbieracie i czy podobał wam się ten film, w sensie, czy, czy taka tematyka jest spoko. A ja idę spać, bo jutro o piątej muszę wstać.
Mhm. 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 Mhm.